Czy można mieć uprzedzenia? Tak, ale po kolei. Siema. Wydaje mi się, że każdy jest uprzedzony w jakiś sposób do jakiejś grupy osób, która pracuje w jakiś sposób, yy, ma inny kolor skóry, ma inną płeć. Generalnie, że do wszystkiego znajdzie się jakiś... Każdy znajdzie jakiś stereotyp, z którym w jakiś sposób się zgadza, mniej czy bardziej świadomie. I jest to w jakiś sposób naturalne, co nie znaczy, że jest dobre czy poprawne. Ludzie po prostu mają taki trochę w sobie aparat, żeby bać się tego obcego generalnie. Tylko że on potrafi szkodzić i co najważniejsze, niekoniecznie albo prawie nigdy nie jest zgodny ze stanem faktycznym. Chyba że masz bardzo zamkniętą głowę i niektóre argumenty do ciebie docierają, a inne nie. I czym jest tak właściwie uprzedzenie? Punkt pierwszy. Wedle Wikipedii to rodzaj postawy polegającej na odrzucaniu czegoś lub kogoś bez racjonalnych przesłanek. Uprzedzenie do kogoś lub czegoś występuje wówczas, gdy jednostka podejmuje ocenę, wyraża negatywny osąd bez wcześniejszego doświadczenia z daną osobą czy zjawiskiem, najczęściej na podstawie fałszywych lub niekompletnych informacji. A według słownika języka polskiego zwykle negatywne opinie na temat danej rzeczy lub osoby przed jej poznaniem, stereotypy. Drugi. I skąd się te stereotypy biorą? Pierwsza rzecz to właśnie, tak jak wspomniałem, stereotypy, czyli gdzieś jakaś takie, powiedzmy, ogólna jakaś czyjaś statystyka robiona po swojemu, która mówi, że dana grupa czy dani ludzie są nie tacy, jacy być powinni. I to też ma swoje dziury logiczne. W każdym razie, stereotypy to jest jedno z takich źródeł. Drugie, dowód anegdotyczny, czyli jeśli ktoś z twojego otoczenia na przykład został oszukany przez prawnika, to teraz wszyscy prawnicy są złodziejami, czyli do, z małego wycinka jakby rzeczywistości ty jakby doklejasz do niego całą wiedzę. Albo trzecia rzecz, sam po prostu spotkałeś się z tym, że reprezentant jakiejś grupy po prostu źle cię potraktował, albo jeszcze śmieszniej, potraktował cię powiedzmy neutralnie albo delikatnie nieprzyjemnie, ale ty przez to, że miałeś już jakiś stereotyp, upewniłeś się, że te osoby jednak są takie, a nie inne. I punkt trzeci. Problem z uprzedzeniami polega tak naprawdę na tym, że one zbyt uogólniają. Jeśli nawet powiedzmy dziewięćdziesiąt procent z danej grupy jest nie w porządku, ma jakby stałe cechy, które się zgadzają, to nadal nie są to wszyscy, jasne. Tutaj dochodzi coś takiego, że jak na przykład wszyscy ludzie z danej grupy, jakich spotkałeś, są dla ciebie nieprzyjaźni, niemili, źli, To możesz być uprzedzony i myślę, że nawet może to być w jakiś sposób jakby uzasadnione, tylko że co innego jest uprzedzenie na zasadzie nie ufam na przykład tym osobom, a co innego jest totalna agresja, jakieś takie wręcz, nie wiem, nienawistne patrzenie na kogoś, patrzenie z góry i że ci są tak strasznie źli, że są w ogóle powodem całego zła. Na przykład nienawiść do osób z Izraela jest taka i co zabawne, słyszałem, że w momencie, kiedy na przykład była bieda w kraju, to te osoby z Izraela oskarżano o to, że one zbijają cały majątek i że to przez oni się bogacą i oni są źli, a w innej sytuacji, kiedy w całym kraju było dobrze, dobrze się powodziło, to na te same osoby jakby był stereotyp, że one są osobami leniwymi, które nie chcą pracować i one są złe. I to na przestrzeni kilku dekad się zmieniło, taki, taki stereotyp. I właśnie na tym to polega, że trudno jest się dziwić, że ktoś na przykład spotkał same takie osoby, nie jedną, tylko na przykład dziesięć czy piętnaście czy dwadzieścia i zawsze ta interakcja była jakaś nieprzyjemna. Ja tak mam na przykład, że z daną grupą osób zawsze jak się spotykam, było ich nie, około dziesięciu powiedzmy, zawsze ta interakcja jest nieprzyjemna. I nie dziwne, że mogę mieć jakieś takie obawy, jak się spotykam z tymi osobami i wydaje mi się, że one są uzasadnione, ale nadal to nie są wszyscy. Załóżmy, załóżmy prostą rzecz. Jesteś na przykład Polakiem albo Polką. I co? I pełno można ci dopisać różnych stereotypów. Że jesteś kobietą, to znajdzie się pełno. Jesteś facetem, znajdzie się pełno. I jesteś Polakiem, też się znajdzie pełno. Jest pełno rzeczy, które można tobie przypisać, a ty pewnie nie jesteś taki. I punkt czwarty, co należy z tym robić? Myślę, że już dobrą rzeczą jest nieprzekazywanie tej informacji dalej, że nawet jeśli spotkało cię same nieprzyjemności z daną grupą, to nie rzucaj tej, tej informacji dalej, bo ona może być właśnie tak mm, potraktowana jako właśnie taki dowód anegdotyczny, która kolejna osoba weźmie i ona będzie teraz uprzedzona. Więc pierwsza rzecz, po prostu tego nie powielać. Druga rzecz. Ludzie tworzą statystykę, a nie statystyka ludzi. Wiem, że, genera- że trochę to nie do końca tak jest, że ludzie też to, jak inni się zachowują z twojego otoczenia, też sprawia, jaki ty jesteś. Ale to jeszcze nie jest powód, żebyś każdego miał traktować z góry, że jest ten zły. I tyle. No, no nie wiem, co można więcej powiedzieć. Statystycznie może takie osoby zawsze, jakieś przykre historie ci się z nimi trafiają, ale pamiętaj, że nigdy to nie jest ogół. Ja na przykład dalej liczę i wierzę, że nie każda osoba z tej grupy, która jest, z którą mam same nieprzyjemne jakieś doświadczenia, że naprawdę jestem przekonany, że znajdzie się pełno osób spoko I przynajmniej kilka, z którymi jakbym się poznał, to bym się super zaprzyjaźnił. Wypadałoby nauczyć się takiego indywidualnego podejścia, że każdą osobę, nawet jeśli widzisz, że ona jakby należy do tej grupy, to łapać się na tym, że ty masz świadomość tego, że jesteś uprzedzony i trzymać tą świadomość i próbować w jakiś sposób uciekać od niej. Bo może za którymś razem w końcu zobaczysz, że jakby to jest nieuzasadnione, że po prostu parę razy było takie nieszczęście, że się tak zdarzyło, że osoby z jakiejś grupy były dla ciebie nieprzyjemne czy złe, ale to nie są wszyscy. I wystarczy jedna osoba, żeby już to podważyć. I postaw się trochę w roli takiego obserwatora, który po prostu obserwuje rzeczywistość. Nie zakłada sobie, że jest tak i koniec, kropka, tylko zakłada, że może się mylę, może tym razem będzie inaczej. Ale nie wiem, po prostu jeśli na przykład na imprezie spotykasz osobę, która jest z jakiejś grupy, to po prostu zagadać i spróbować się jakoś tak przyjemny, przyjemną mieć interakcję, żeby ten jeden raz przypomnieć sobie, że jeśli większość była jakaś, to nie znaczy, że każdy jest taki. I prosta rzecz. Ty też na pewno, pomimo tego, że pasujesz do wielu statystyk pewnie, nie jesteś jak wszyscy. I myślę, że warto jest mieć to na uwadze w myśleniu o innych, bo inni są tak samo ludźmi, inni tak samo też mają swoje stereotypy i wielce prawdopodobne, że jeśli ty masz o kimś, to ktoś ma też o tobie jakiś. I myślę, że sama ta wiedza może już sporo wnieść, że naprawdę ta druga osoba też może mieć o tobie zły stereotyp. I kolejna rzecz, że wydaje mi się, że bardzo trudne jest, żeby uświadomić sobie w ogóle, że ten stereotyp jest, później, żeby go nie powielać, później, żeby się właśnie skasować, odciąć od niego i w pewien sposób przyznać się do błędu, że pomimo tego, że wydawało mi się, że zawsze jest tak, to już wiem, że tak nie jest. I to myślę, że jest wbrew pozorom jedna z trudniejszych rzeczy, właśnie przeskoczenie tego, że kiedyś się źle myślało. Więc podsumowując, uprzedzenia to nieprzychylność do jakiejś grupy z bardzo szerokim zakresem. Dwa, biorą się głównie z niewiedzy albo z jakiejś wiedzy szczątkowej, bardzo uogólnionej. Trzy, występują i warto jest się łapać na tym. I cztery, jeśli już jakiś, jeśli jakieś uprzedzenie masz i znasz jakieś stereotypy, w jakiś sposób nawet je jakby aprobujesz, to łap się na tym, nie pozwól, żeby to krążyło i dalej leciało od ciebie i podchodź do każdego indywidualnie, bo ludzie tworzą statystykę, a nie statystyka ludzi.
Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że to da coś komuś, że ktoś może będzie patrzeć na jakąś daną grupę trochę inaczej. Może spróbuję sobie zrobić, tak jak powiedziałem, to takie małe badanko, że ej, może tym razem się mylę, może tym razem będzie inaczej. I że będzie na tyle mało używał stereotypów i na tyle mało myślał o nich i nie dawał, żeby, nie dawał sobie, żeby one jakoś, za, żeby się nie zatracał w tym i żeby nie brał stereotypów za pewniak. Bo to może być jakaś uogólniona statystyka jednej osoby, która w ogóle nie musi mieć związku z rzeczywistością. Tyle ode mnie, na razie.
Nadbiega Żyd. W tym roku jest naprawdę duży. Prawie udało mu się wyrwać im pieniądze.